Dzień dobry, Sebastian Czapliński, krótko i na temat. Dziś moim i Państwa gościem będzie Andrzej Grzebyk, zawodnik M M A oraz były podwójny mistrz Federacji F E N. Zapraszam Was także do zalajkowania tego materiału, a także subskrypcji mojego kanału na YouTubie. A teraz zaczynamy rozmowę z Andrzejem. Zapraszam. Cześć, witam Cię, Andrzej.
Siema, cześć Sebastian.
Witam Cię. Słuchaj, powiedz mi, jak odnajdujesz się podczas tej narodowej kwarantanny? No bo dla zawodnika sportu walki, no to pewnie to jest takie nie lada wyzwanie, mimo wszystko.
Kurczę, tak, jest wielkie wyzwanie, ale jak przystało na prawdziwych zawodników, zawsze dajemy sobie radę. No co, trenuję obecnie w domu, rozwijam się na tych, na tych płaszczyznach, których zawsze gdzieś tam ubolewałem i no i co, no i to co mogę, to po prostu robię. Oczywiście to nie będzie nigdy taki progres, jak jest w klubie. No staram się, mówię, to co gdzieś tam trener tak samo przekazał, żeby zrobić, no to robimy. No ale też ten czas mam fajnie zagospodarowany, bo postanowiłem zrobić swoją salę, swoje, swoje tam gdzieś marzenia gonię i mam tą salę już prawie zrobioną, w tym tygodniu kończymy, więc, więc już prawie, prawie, prawie finish. No i co? I to fajnie tak zagospodarowany czas, bo będę miał teraz swoją salę, będę mógł trenować, będę mógł się tak samo tutaj rozwijać, a przy okazji prowadzić tak samo zajęcia personalne.
A powiedz mi, tej takiej prawdziwej sali treningowej, sparingów, kolegów z drużyny brakuje ci?
No oczywiście, że tak, bardzo brakuje tego, wiesz, tego ciepła, tego miru, takiego klu-, z klubu, taka, to jest taka moja rodzina, jakby nie, nie patrząc, nie? Ale, ale kurczę, no zatęsknimy bardziej, wrócimy z takim podwojonym mocnym przytupem, będzie się wszystkim bardziej chciało, trochę zatęskniliśmy za tym wszystkim, bo to mówię, no zostało nam to zabrane z dnia na dzień, jakby to, jakby nie patrząc. No kurczę, wiem, że teraz wrócimy i zrobimy świetną robotę i dalej będziemy spijać te laury, jakie, jakie na nas czekają.
Powiedz mi, bo mówisz o tym, że przygotowałeś salę swoją do, do ćwiczeń i tak mniej więcej wygląda właśnie twój dzień, że spędzasz na niej naj, najwięcej czasu, czy jednak mimo wszystko dzień, przeciętny dzień Andrzeja Grzebyka wygląda troszeczkę inaczej?
Nie, wiesz co, spędzam od dwóch tygodni cały czas y, y, tam coś remontuję, coś tam poprawiam, coś zawsze wychodzi, teraz taka kosmetyczne rzeczy bardziej. Właśnie dzisiaj przyjechał sprzęt od, od firmy Ring, której bardzo dziękuję. Y, kilka firm tam tak samo dziś y, y, dopomogło mi troszkę, żebym, żebym mógł sięgnąć po te marzenia, zrobić sobie tą salę, więc bardzo im dziękuję. Tak samo Grey Plus tutaj dużo materiału mi dał. No a dzień normalnie wygląda, no tak, no robię trening rano, bo muszę zrobić dwie trzy godziny, muszę się dobrze, dobrze tam spocić, troszkę do, dobrze zmęczyć, no a potem się przebieram i lecę od razu na salę, coś tam działam. Jeśli już mam jakieś tam założenia, które sobie założyłem w głowie, że są zrobione na sali, no to jak mam jeszcze czas wolny, to jadę na ryby, trochę się wychillować, poodpoczywać, zresetować głowę. No i tak jakoś ten, te dni mijają, no nie ukrywam, że tak samo troszkę te, tego Netflixa, ten, te filmy, te seriale gdzieś tam, teraz jest dużo tego czasu, Więc gdzieś tam po prostu głowa odpoczywa, może nie śledzę teraz tak trochę tej, tej polskiej sceny M M A, bo wszystko jest zastój, no ale cały czas gdzieś tam się pojawiają, często do mnie właśnie portale dzwonią, zapraszają mnie na różne wywiady, live i te wszystkie różne rzeczy, bardzo fajnie, miło, no ale dzień jak co dzień, oby już kurczę się kończył ten taki ten kryzys, ten, ta epidemia i żebyśmy po prostu już wracali i trenowali, bo mówię, no jest jeszcze dużo rzeczy do zrobienia, jest parę pasów do zabrania i jakbym nie patrząc, no ja już po prostu zatęskniłem i głód walki i głód trenowania jest straszny.
No właśnie, ale powiedz mi, tutaj dla ciebie duży problem stanowi to, że w ogóle teoretycznie dla zawodników M M A to, że nie macie takiego w cudzysłowie bata nad sobą, w sensie takim, że nie masz bezpośredniego kontaktu z trenerem i jednak mimo wszystko uzależniony jesteś od siebie?
No jasne, jasne, no, jak jest bat nad sobą, to całkowicie inaczej, inaczej ten trening wygląda, trener widzi co, co kuleje, co trzeba szlifować, a jednak w domu, no to ja szlifuję po prostu te rzeczy, które gdzieś sam wiem, że gdzieś po prostu mi tam ubolewają, może troszkę, troszkę są słabsze, no i staram się to gdzieś tam podciągnąć. Ostatnio przez te dwa miesiące no, podciągam mocno, nie będę mówił jakie rzeczy, bo to, bo to jest mało ważne, ważne, że ja wiem, które rzeczy trzeba podciągnąć i, i szlifuję je dzień w dzień. No i, no i żeby zostać w jakiejś takiej fajnej formie, żeby tak samo jak, jak wrócę na salę treningową, żeby nie zaczynać od zera, prawda, żeby wrócić i, i startować z fajnego pułapu, a nie znowu budować przez dwa, trzy, dajmy na to trzy, cztery tygodnie taki początek, żeby wrócić, a dopiero potem robić formę, a tak naprawdę to już z jakiejś fajnej formy będę mógł startować i przygotowywać, wystarczy mi tam pięć, sześć do ośmiu tygodni i będę mógł wchodzić do klatki się bić.
Powiedz mi, tem-, temat Federacji F E N definitywnie zamknięty w twoim życiu?
No tak, tak, jest definitywnie zamknięty. Ja jestem wolnym zawodnikiem, mówię, szczerze im tam dziękuję za, za te lata, które, które wspólnie gdzieś, my, gdzieś, gdzieś razem szliśmy. Kurczę, nie zamykam się, bo to życie tak naprawdę pokaże, zweryfikuje, co będzie mi dane, gdzie będę miał się bić, czy, czy nie wrócę kiedyś do Fenu, nie chciałbym, tu mówię, no jest na razie sytuacja jaka jest. Kurczę, szkoda, że tak postąpili ze mną, wystarczyło przeprosić i wszystko by mogło wrócić na właściwe tory, no ale to już było, minęło, no idzie, rozwijamy się, oni się rozwijają, ja też się rozwijam, no nie, już niestety razem nie idziemy w parze, ale, ale myślę, że, że będzie mi dane dziś tam jeszcze kiedyś do nich na galę przyjechać, żeby nawet wspierać swoich tam koleżków tam klubowych, czy też moich przyjaciół zawodników, którzy tam z Arnoksu, więc no zobaczymy, no nie będę tutaj mówił, czas pokaże po prostu, nie?
Mhm. A nie wiem, czy możesz w ogóle zdradzić, tam przede wszystkim chodziło o kwestie finansowe, czy inne, inne były podłoża twojej decyzji?
Znaczy, kurczę, no na pewno w jakimś już, na jakimś pułapie kariery wiadomo, że tak samo chodzi o finanse, ja tutaj nie będę ukrywał, prawda, ale to nie o to chodzi, że ja chciałem jakichś kolosalnych sum, prawda, ja po prostu chciałem, bo jak wszyscy tutaj mnie tam, nie wiem, troszkę zhejtowali, skrytykowali, że ja nie chciałem bić się z Danielem Skibińskim, prawda? A to jest nieprawda, bo ja bardzo chciałem się z nim zmierzyć, tylko ja walczyłem dla niego i dla siebie o naprawdę godne wynagrodzenie dla nas, prawda? To nie o to chodziło, że ja się przestraszyłem dla Daniela, tak naprawdę ja się go naprawdę nie przestraszyłem, bo się go nie boję i z miłą chęcią bym się z nim zmierzył, ale mówię, no chciałem, żeby po prostu on miał dobre za, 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 za tą walkę jakieś wynagrodzenie i ja, bo po prostu to nie była zwykła walka, tylko to był super fight, więc no, mistrz kontra podwójny mistrz, więc no, należało się godnych, godnych, godnego wynagrodzenia, a że federacja stwierdziła, że ja się go po prostu i, i większość kibiców, fanów stwierdziło, że gdzieś tam, może nie moich, ale jego, że ja się go po prostu przestraszyłem, no to, to są w błędzie, bo się go po prostu nie przestraszyłem, tylko po prostu walczyłem o, o godny zarobek dla niego i dla siebie. No i tak samo dla innych zawodników, bo, bo, bo nie ukrywam, że no, popatrzmy na, na, na Federację F M M A, która płaci nawet nie można tych, tych ludzi nagrać, za, za, nazwać zawodnikami, bo to są normalne tam osoby, które gdzieś prowadzą jakieś kanały, oni mają zero wspólnego z sportem, a zarabiają kolosalne pieniądze, a my jako prawdziwi zawodnicy, którzy trenujemy po dziesięć piętnaście lat, oddajemy temu serce całe swoje, całe swoje życie, no zarabiamy no naprawdę śmiesznie, więc no ja po prostu chciałem zawalczyć dla nas wszystkich o, o lepszy byt.
Jasne, a powiedz mi, to też muszę cię, ciebie tak zapytać wprost, szkoda było ci trochę tych dwóch pasów, czy mimo wszystko nie?
Znaczy widzisz, za, za plecami są prawda, jeden i drugi, więc ja te pasy dalej mam ze sobą, one w sercu są, one są ze mną, one zawsze będą, zawsze będą ze mną, po prostu ten, ten przydomek Double Champ nie, on już będzie zawsze ze mną, prawda, no po prostu już nie jestem obecnym, a byłem mistrzem federacji Fight Exclusive Night, więc no kurczę, czy szkoda, no w którymś momencie i tak trzeba pójść do góry, prawda, trzeba zrobić ten krok do przodu i no powiem tak, no fajnie byłem traktowany przez całą otoczkę, yy, cały sztab federacji w ogóle naprawdę, naprawdę nie mogę powiedzieć, że to, że źle zostałem traktowany, po prostu na pewnym pułapie już wiadomo, że i to w każdej pewnie federacji, nie tylko w Fenie, ale w większości federacjach yy, chodzi pewnie o pieniążki, no tutaj w tym przypadku też było, no niepotrzebne słowa prezesa w moją stronę, no i od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło i posypało po prostu, nie?
No tak, za twoim plac, tak. Mhm. Wiem, że od zawsze mówiłeś, że twoim marzeniem jest U F C. Nie ubrany, jakby na to nie patrzeć. To y, sugerujesz coś tym ubiorem, czy na razie, na razie jeszcze kwestia marzeń?
No właśnie, kurczę, no jak widzisz, jeszcze, jeszcze decyzja nie podjęta, jak widzisz mnie w stroju, właśnie dzisiaj go otrzymałem, więc no kurczę, zobaczymy, może akurat nie, więc ja jeszcze nie podpisałem nic, cały czas rozmawiamy, no to też wam da dzisiaj do myślenia ten strój, więc zobaczymy, nie?
A no właśnie, bo powiedz mi, bo ty jeszcze przed tą epidemią koronawir-, koronawirusa byłeś blisko Dana White'a, prawda? Była taka opcja podobno, żebyś występował na tej gali, która jest jakby na to nie patrzeć przepustką do U F C. Coś się w tej kwestii zmieniło, że, że mimo wszystko no nie trzeba u tego Dana White'a wystąpić, żeby, żeby do tego U F C trafić?
Myślę, że nie trzeba, ale y, to byłby fajne wyzwanie dla mnie też stoczyć dla Dana White'a pojedynek na Contender Series, ale nie w tej kategorii, za którą mi zaproponowali, prawda? Bo zaproponowali mi w kategorii osiemdziesiąt cztery kilo, gdzie ja z tą kategorią się już definitywnie pożegnałem, prawda? Jakby była ta propozycja na kategorię półśrednią na, na siedemdziesiąt siedem kilo, to z miłą chęcią pewnie już byśmy, już byście mnie tam widzieli po prostu. No ale niestety była to na kategorię wyższą, ja no powiedziałem, że, że no nie, no nie będę się już bił z tymi, tak jak mówię, przysłowie koniami, wolę ja być tym koniem niż bić się z nimi, a w kategorii półśredniej ja będę tym większym zawodnikiem, no i zobaczymy, no mówię, no fajny, fajny projekt, dla, mogłem, mogłem tam wystąpić w tej wyższej kategorii, ale, ale tak racjonalnie myśląc, no po co pchać się do, znowu do tych mocnych zawodników, tych cięższych zawodników, bo to nie, nie zawsze technicznie są dużo lepsi, ale, ale przede wszystkim są więksi, silniejsi i dużo, dużo muszę wtedy nadrabiać, tak jak na przykład z tą walką z Thiago Vieirą, że musiałem dużo nadrabiać dynamiką, wytrzymałością i charakterem, bo, bo gabarytowo po prostu mnie tłamsił, no i, no i nie, nie chciałem już tego powtórzyć po prostu, nie?
W Federacji F E N zadebiutowałeś pięć lat temu, no i powiedz mi, przez te pięć, ostatnie pięć lat zmieniłeś się jako człowiek, jako sportowiec?
Kurczę, nie, no wiesz co, znasz mnie już też trochę i pewnie większość ludzi też mnie zna i, i zawsze jestem ten sam, zawsze uśmiechnięty. Mam świetny sztab trenerski, mam świetnych przyjaciół wokół siebie, wspaniałą rodzinę, gdzie wszyscy tak naprawdę mi mega kibicują, wierzą we mnie, ale też wiedzą, gdzie jest moje miejsce i zaraz mnie troszkę tak jakby tłamszą, prawda, tak mnie troszkę sprowadzają na ziemię, żebym trochę nie gwiazdorzył i mają w sumie rację, bo ja przez te pięć lat, mimo że nie uważam, że już osiągnąłem wszystko, co bym chciał, no może jestem spełniony w jakimś stopniu, ale, ale nie siadłem na tych laurach, prawda? Wiem, że jest jeszcze dużo pracy przede mną, dużo wiele do, jeszcze rzeczy do zrobienia, dużo trenowania. No i kurczę, wiem, że te moje pięć minut dopiero jeszcze nadejdzie, ale, ale wydaje mi się, że jestem dalej tym samym zawodnikiem, uśmiechniętym, zawsze chętnym do, do rozmowy z fanami, z kibicami. No kurczę, no zawsze ten sam od A do Z, jak ja to mówię.
A powiedz mi, ty teoretycznie liczysz na to, że w tym roku uda się w ogóle jeszcze wejść do klatki, no bo też różne są na ten temat głosy, prawda? No wiem, że U F C gale pra-, e, planuje organizować, już, już są dosyć mocno posunięci w tym temacie, no ale gdyby się nie udało do U F C akurat tobie dostać, no bo musimy brać to pod uwagę, czy teoretycznie bierzesz coś takiego pod uwagę swoją, że, że może na przykład nie uda się w tym roku wejść do oktagonu?
Nie, wiesz co, dlatego jestem cały czas w fajnej, podtrzymuję fajną formę, gdzieś tą, tą wagę też kontroluję, żeby po prostu dostać telefon od menadżera i po prostu być za pięć sześć tygodni do ośmiu gotowym, prawda, więc tu nie, ja nie siadam, bo mówię, w tym momencie, gdzie jest dwa miesiące już ta epidemia, dajmy na to, gdzieś w jakim, takim czasie, no to tak naprawdę yy, ja bym pewnie ważył około dziewięćdziesięciu trzech kilo, nie?
Mhm.
No to bym był taki trochę zatłuszczony, zalany i, i ciężko byłoby mi wrócić i przygotować się w ciągu pięciu sześciu tygodni, a tak naprawdę trzymam fajnie, w fajnej formie jestem, cały czas trenuję, cały czas gdzieś poszerzam troszkę ten, może nie robię jakiegoś milowego kroku do przodu, ale cały czas utrzymuję fajny poziom, pułap i, i potem będzie mi tylko po prostu łatwiej przyspieszyć i, i myślę i wierzę, że wejdę, w, nawet jeszcze mi się wydaje, że może przed wakacjami wejdę, bo tak naprawdę no, cały czas mój menadżer tam jest, rozmawia, jak to nie będzie U F C, to będzie inna federacja, ale będę chciał na pewno przed, przed, przed wakacjami wejść do oktagonu, bo no, jak pewnie wiesz, no mam też rodzinę, trzeba za coś żyć, trzeba za coś utrzymać to wszystko.
Mhm.
Kurczę, no, no wierzę po prostu, ale mówię, no to też nie jest ode mnie zależne, bo to, bo to wszystko zależy tak samo od naszego e, państwa i to wszystko jak to, jak, jak to będą te, te zakazy, te sankcje będą znosić, bo bo na razie jest jak jest, ale, ale gdzieś tam z tyłu głowy mam, że te gale studyjne, może coś się uda, może, może, no zobaczymy. No nie będę tu nic na razie mówił, bo, bo to wszystko zostawiam w rękach mojego menadżera Artura z Arnox Fight Sport i on tam po prostu mocno nad tym czuwa, nie?
To może zapytam cię o coś innego. Masz takiego cichego, wymarzonego rywala? Nie wiem, czy możesz zdradzić nazwisko, na przykład z kimś, z kim masz rachunki do wyrównania.
Nie, wiesz co, tam w, w, gdzieś tam internetowo, gdzieś tam ktoś po prostu dużo, dużo gdzieś tam w moją stronę strzela, jakiś tych, że chcieliby się zmierzyć, że tu zapraszają mnie tu czy tam, nie będę mówił o kim mowa, ale pewnie jak niektórzy śledzą, to wiedzą. Nie wdaję się w tę dyskusję niepotrzebnie, bo mówię, no będzie mi dane zmierzyć się w danym, z danym zawodnikiem, no to po prostu biorę walkę i wychodzę i się biję, a nie będę na gonki medialnej szukał, bo ktoś może jest mniej medialny i szuka rozgłosu na, mo- na moim nazwisku, więc ja mówię, no nie mam, nie mam jakiegoś ulubionego, jakiegoś, z kim bym chciał się zmierzyć po prostu, no, w której federacji będę, kogo federacja gdzieś mi tam zaproponuje, no to no, oczywiście ja nie będę tego tak samo sam rozważał, tylko mam sztab trenerski, mam sztab ludzi, którzy tak samo muszą podjąć decyzję. Ja nie jestem e, zawodnikiem i też nie jestem osobą, która sam sobie mogę podjąć decyzję. Oczywiście ja mogę powiedzieć, że jestem bardzo za albo mniej za, ale tak naprawdę jeśli sztab podejmuje mój decyzję trenerski, że bierzemy walkę i nie patrzymy, tylko się bijemy, bo trzeba robić progres, no to ja nic nie mówię, tylko biorę, przygotowuję się zawsze na nie na sto, tylko na sto dziesięć procent i zawsze wychodzę pełni skupiony, zmotywowany i mega przygotowany.
To może zapytam o coś innego. Ty bardziej wolisz bić się z Polakami, czy jednak obcokrajowcami?
Kurczę, wiesz co, Na pewno łatwo, mniejsza presja jest bicie się z zagranicznymi zawodnikami, prawda, bo no bo wtedy cała hala, cała try-, oczywiście mówimy o kibicach, że cała trybuna, wszyscy przy telewizorami gdzieś tam wspierają twoją osobę, bo walczysz z zagranicznym zawodnikiem i to jest, to jest fajne, bo masz ten dodatkowy motor napędowy taki, wiesz, bo, bo to tak samo ci gdzieś dodaje dodatkowej energii, motywacji i, i chcesz się fajnie pokazać dla nich, prawda, ale jeśli to jest Polak, no to jest troszkę, troszkę może trudniej, bo walczymy razem na, na naszej polskiej ziemi, kibice są podzieleni i to jest takie trochę, że z jednej strony krzyczą, z drugiej i, i to jest takie troszkę no, słabe dla mnie, bo, bo, bo no ale muszą takie walki być, no co ja będę mówił, muszą takie walki być, no i na pewno łatwiej mi jest walczyć z zagranicznym niż z Polakiem, no ale z kim da, będę miał się musiał zmierzyć, to i tak się będę musiał zmierzyć, czy to będzie Polak, czy nie, no to, to walkę trzeba zrobić i dać fajne show, nie?
Mhm. Jasne. Powiedz, mm, jeszcze mam takie dwa pytania do ciebie na samo zakończenie, bo czasami ludzie mówią, a zmieniłbym to, tamto w swoim życiu gdzieś tam z przeszłości. Ty masz na przykład takie rzeczy, które no, nie, nie do końca po, mm, nie do końca może poszły po, po, po twojej myśli i dzisiaj na przykład chciałbyś je zmienić, że na przykład podjąłbyś zupełnie inną decyzję.
Kurczę, wiesz co, wszystko w moim życiu wydarzyło się po, y, nie na darmo. Po co się coś wydarzyło, żebym akurat był właśnie w tym miejscu, co jestem, prawda? Jakbym coś pewnie zmienił, albo gdzieś bym nie był, to pewnie może w tym miejscu teraz, gdzie jestem, pewnie bym tu teraz to nie rozmawiał, prawda? I nie miałbym tych dwóch pasów za sobą i, i nie sięgałbym marzeń.
Mhm.
Yy, kurczę, no nie chciałbym nic zmieniać. Raczej, mm, kurczę, może bardziej bym się skupił na jednej dyscyplinie, jakbym był młodszy, niż grał w piłkę, w siatkówkę, w koszykówkę i w piętnaście różnych innych dyscyplin, a mógłbym zacząć od razu od zapasów, czy tam od jakiegoś innego, innych sportów walki i pewnie byłbym może już jeszcze lepszym zawodnikiem niż teraz jestem, prawda, może bardziej kompletnym, a tak to muszę cały czas szlifować to, co jest gdzieś jeszcze słabsze, chociaż człowiek całe życie się musi uczyć, bo nigdy nie będzie ideałem i nie będzie najlepszy. Dlatego nie chciałbym nic zmieniać. Fajnie, że jestem w tym miejscu, co jestem. Dziękuję wszystkim kibicom, że mnie wspierają, motywują. No i, i fajnie, bo, bo pewnie sami też widzicie, że jakiś ten progres jest z, z miesiąca na miesiąc, z walki na walkę. No i kurczę, no i po co tu coś zmieniać, jak, jak na razie wszystko idzie po dobrym, dobrym kierunku, prawda? I sztab trenerski też mam świetny, więc, więc mówię, no nic tu nie bym nie zmienił i nic bym się nie chciał cofać. Mówię, jedynie pewnie bym tylko chciał, żebym mógł bardziej obrać drogę wcześniej sportu walki niż w wieku siedemnastu lat, jak to zrobiłem, nie?
Mhm. No i na samo zakończenie, tak jak obiecywałem, ostatnie pytanie. Wiadomo, że obecnie w ogóle świat cały sportu stoi, świat sportu walki też stoi. Co musiałoby się wydarzyć w tym roku, żebyś uznał mimo wszystko ten rok dwa tysiące dwudziesty za udany?
Kurczę, wiesz co? Co, no fajnie jakbym wreszcie znalazł <laughs> nowy dom, jak ja to mówię, nową federację, która będzie doceniała moją osobę, która będzie mocno wierzyła w moje, moje tam e, sportowe, e, sportowe cele, może nie cele, ale moje sportowe, mm, jakby to powiedzieć, e, mm, no dobra, moje, moje sportowe tam, wiesz, mm, kurczę, jakby to, kurczę, brakuje mi słowa. No ale żebym znalazł nową federację, żeby wszystko się fajnie mi układało, żeby mocno o mnie dbali, żeby docenili moją osobę. No i kurczę, myślę, że jak wejdę do klatki, wygram walkę, no to już rok będę mógł udać za udany, mimo tej całej epidemii, tego wszystkiego, co się teraz dzieje. No kurczę, no i pewnie tyle, bo co tu można więcej powiedzieć, nie? No ważne, żebym w końcu udało się wejść do tej klatki i zrobić to, co najlepiej się umie, pokazać fajne show, fajnie się zaprezentować, znowu, żeby, żeby gdzieś tam głośno było o mojej osobie, bo to też jest bardzo ważne, jeśli cię nie ma w social mediach, to to nie istniejesz, więc, więc no pewnie tyle, nie? Co mogę więcej dodać?
No i tego Ci, Andrzej, z całego serca życzę. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że ten dwa tysiące dwudziesty rok, mimo że na razie, tak jak wspomnieliśmy, stoi troszeczkę sportowo pod względem koronawirusa, i tak będzie dla Ciebie udany. No i być może w końcu, i tego też Ci życzę, doczekamy się kolejnego Polaka w U F C.
Jasne, jasne. No nie, dziękuję, nie będę zapeszał. Oby był y, dobry ten rok, mimo że zaczął się bardzo źle, to ja wierzę cały czas, wierzę y, całym sercem, że wszystko się uda i będzie okej, i że ten rok skończy się dla mnie jak zwykle bardzo dobrze i może y, sięgnę znowu po Heraklesa, <laughs> więc, więc oby tak było.
<laughs> Fajnie, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz, Andrzej. Pozdrawiam Cię.
Dzięki, pozdrawiam, trzymaj się.